Czy człowiek może żyć bez trzustki? Przecież to niewielki organ, który na pierwszy rzut oka odgrywa nieznaczną rolę w procesie trawienia. Odpowiedź brzmi, może, ale w takim przypadku organizm będzie musiał regularnie otrzymywać hormon insulinę i preparaty zawierające enzymy do trawienia pokarmu. Trzustka jest jednym z pierwszych organów w układzie pokarmowym, który cierpi z powodu niezrównoważonej diety i szkodliwych nawyków. Mimo swojej wysokiej żywotności nie toleruje lekceważącego traktowania, a częstymi chorobami są zapalenie trzustki, cukrzyca typu pierwszego i rak. W tym wideo opowiemy o najlepszych produktach, które nie tylko wspierają pracę trzustki, ale także pomagają przywrócić jej funkcję. Na końcu wideo doradzimy, jakie produkty warto wykluczyć przy zapaleniu trzustki i innych poważnych schorzeniach. Zdziwicie się, dowiadując się, jak proste zmiany w diecie mogą zdziałać cuda dla waszego zdrowia. Środki medycyny ludowej, choć nie są uniwersalnym rozwiązaniem dla wszystkich chorób, mogą naprawdę złagodzić stan i przyczynić się do regeneracji. Bulion z kurczaka to nie tylko smaczne, ale i korzystne dla zdrowia trzustki danie. Jest bogaty w aminokwasy, które pomagają regenerować uszkodzone komórki i wspomagają trawienie. Bulion zawiera także żelatynę, która wspiera zdrowie błony śluzowej jelit, co jest ważne dla prawidłowej pracy trzustki. Badania pokazują, że spożywanie bulionu może zmniejszyć procesy zapalne w organizmie, przyczyniając się do ogólnej poprawy stanu zdrowia. Ponadto ciepły bulion z kurczaka jest łatwo przyswajalny i nie obciąża układu trawiennego, co jest szczególnie korzystne dla osób z wrażliwym żołądkiem. Gotuj bulion na wolnym ogniu, dodając warzywa i przyprawy, aby poprawić jego smak i wartość odżywczą. Doskonale nadaje się jako baza do zup, sosów lub po prostu jako samodzielne danie, zwłaszcza w chłodne dni. Płatki owsiane zajmują zaszczytne pierwsze miejsce w każdym menu dietetycznym dzięki swoim unikalnym właściwościom, które są szczególnie korzystne dla osób z zaburzeniami metabolizmu węglowodanów. Aby przygotować napój, potrzebujesz pół kilograma owsa, który należy zalać wrzątkiem. Po tym, jak mieszanka naciągnie przez godzinę, przecedź ją i pij po szklance każdego dnia. Owies pomaga normalizować procesy trawienne i usuwać toksyny z organizmu. Ponadto w ostrych zaostrzeniach przydatna będzie owsianka na wodzie bez soli, masła i cukru, która nie obciąża trzustki i dostarcza niezbędnej energii. Ten prosty i dostępny przepis stanie się Twoim wiernym pomocnikiem w utrzymaniu zdrowia. Kolejnym sprawdzonym środkiem jest świeży sok z ziemniaków, który, jak twierdzą ludowi uzdrowiciele, skutecznie ułatwia pracę trzustki.
Aby go przygotować, należy wziąć dwa dokładnie umyte ziemniaki, zetrzeć je na tarce razem ze skórką i wycisnąć sok przez gazę lub drobne sytko. Zaleca się przyjmować sok dwa razy dziennie po pół szklanki przez dwa tygodnie, aby osiągnąć najlepsze rezultaty. Ten naturalny napój pomaga chronić błonę śluzową żołądka i trzustki przed uszkodzeniami, a także sprzyja normalizacji procesów trawiennych. Sok ziemniaczany zawiera wiele witamin i minerałów, takich jak witamina C, potas i magnez, które odgrywają ważną rolę w utrzymaniu zdrowia organizmu. Możesz dodawać sok do porannego menu, co będzie świetnym początkiem dnia i zapewni niezbędną energię do aktywnej działalności. Należy jednak pamiętać, że sok ziemniaczany najlepiej spożywać świeży, ponieważ szybko traci swoje korzystne właściwości, dlatego przygotowuj go bezpośrednio przed spożyciem. Aby stymulować pracę trzustki, można użyć mieszanki równych części kolendry, kopru, omanowca, kocanki i mięty. Dwie łyżki stołowe tej mieszanki zalewa się dwoma szklankami wrzątku i naciąga około godziny. Napar należy przyjmować do pięciu razy dziennie, co pomoże utrzymać normalne funkcjonowanie trzustki i zapobiec procesom zapalnym. Nawiasem mówiąc, najlepiej przygotowywać świeży napar każdego dnia, aby zachował swoje korzystne właściwości i świeżość. Takie podejście nie tylko jest korzystne, ale i przyjemne, ponieważ herbaty ziołowe mają niepowtarzalny aromat i smak. Tawolga to kolejne skuteczne środki, które pomoże złagodzić ból przy przewlekłym zapaleniu żołądka i wspierać zdrowie trzustki. Ta roślina jest znana ze swoich właściwości leczniczych dzięki zawartości aktywnych składników, które poprawiają metabolizm i zmniejszają procesy zapalne w organizmie. Najczęściej tawolga jest spożywana w formie herbaty trzy razy dziennie. Aby przygotować napój, wystarczy zalać apteczną torebkę z ziołem wrzątkiem i pozwolić mu naciągnąć przez dziesięć do piętnastu minut, aby wydobyć wszystkie korzystne substancje. Ten prosty napój nie tylko poprawia trawienie, ale także ma silne właściwości przeciwzapalne, co jest szczególnie ważne dla regeneracji organizmu po zaostrzeniach chorób. Regularne spożywanie tawolgi pomoże wzmocnić funkcje ochronne trzustki, zwiększy jej odporność na stany zapalne i zmniejszy ryzyko zaostrzeń. Ponadto tawolga może być przydatna w utrzymaniu ogólnego statusu immunologicznego organizmu, pomagając w walce z różnymi infekcjami i stanami zapalnymi. Perełkowiec japoński to roślina, która jest szeroko stosowana do łagodzenia objawów zapalenia trzustki i poprawy stanu trzustki. Jej korzystne substancje, takie jak rutyna, fitohormony, olejki eteryczne i flawonoidy, pomagają normalizować pracę trzustki i wzmacniają jej funkcje.
Do przygotowania wywaru najlepiej użyć termosu. Garść perełkowca zalewa się gorącą wodą i naciąga kilka godzin, co pozwala maksymalnie wydobyć wszystkie korzystne składniki. Zaleca się pić wywar trzy razy dziennie przed posiłkami, aby uzyskać maksymalne korzyści. Kuracja lecznicza trwa dwa tygodnie i w tym czasie możesz zauważalnie poprawić swój stan, zwłaszcza jeśli połączysz wywar z innymi zdrowymi nawykami, takimi jak prawidłowe odżywianie i regularna aktywność fizyczna. Perełkowiec japoński może również pomóc w wzmocnieniu układu odpornościowego, co jest szczególnie ważne w rekonwalescencji po chorobach. Przed rozpoczęciem przyjmowania wywaru zaleca się skonsultować z lekarzem, aby upewnić się, że to środki jest dla Ciebie odpowiednie. Funkcje trzustki mogą znacznie poprawić się dzięki mieszance posiekanych ząbków czosnku, świeżej pietruszki i kilku cytryn bez skórki. Czosnek jest znany ze swoich właściwości antybakteryjnych i przeciwzapalnych, a pietruszka zawiera witaminy, które pomagają organizmowi w regeneracji. Po przygotowaniu mieszanki należy ją schować do lodówki do naciągnięcia, co pomoże aktywować wszystkie korzystne składniki. Następnie dodaj do mieszanki posiekane liście borówki, brusznicy i poziomki, a także stronki fasoli i znamiona kukurydzy w równych proporcjach. Wszystkie składniki zalewa się wrzątkiem i pozostawia na kilka godzin do naciągnięcia. Kuracja trwa trzy miesiące, podczas których należy spożywać po łyżeczce mieszanki czosnkowo-pietruszkowej każdego dnia. Ta prosta, ale skuteczna kombinacja łączy bogactwo witamin i przeciwutleniaczy, które wspierają zdrowie trzustki, sprzyjając jej normalnemu funkcjonowaniu i zapobiegając procesom zapalnym. Mniszek to roślina bogata w witaminy i korzystne substancje, która również pozytywnie wpływa na tkanki trzustki. Jego wywar jest często stosowany po złagodzeniu ostrego stadium choroby lub profilaktycznie w celu normalizacji funkcji trawiennej. Do jego przygotowania apteczną torebkę z mniszkiem zalewa się dwoma szklankami gorącej wody i naciąga dwie godziny, aby wydobyć wszystkie aktywne składniki. Powstały napar zaleca się pić trzy razy dziennie przed posiłkiem przez dwa tygodnie, co pomoże wzmocnić funkcje ochronne trzustki. Mniszek jest również korzystny w połączeniu z innymi ziołami, takimi jak mięta, babka lancetowata, tymianek czy tatarak, co tylko zwiększy jego właściwości lecznicze i wzbogaci skład o dodatkowe witaminy i minerały. Stosowanie mniszka jako naturalnego środka może znacznie poprawić ogólny stan układu trawiennego i wzmocnić zdrowie trzustki, co jest szczególnie ważne dla osób narażonych na choroby tego gruczołu. Pojawienie się zapalenia trzustki nie zależy od wieku, ale ma bezpośredni związek z stylem życia i jedzeniem, które spożywamy każdego dnia.
W dwa tysiące trzynastym roku przeprowadzono specjalne badanie, grupa osób z zapaleniem trzustki, które codziennie spożywały dowolne jedzenie, w tym tłuste, ostre, wędzone i kwaśne, częściej cierpiała z powodu silnych ataków bólu. W przyszłości u wszystkich zdiagnozowano przewlekłe zapalenie trzustki. Lekarze zdecydowanie zalecają pacjentom z zapaleniem trzustki usunięcie z codziennej diety produktów o wysokiej zawartości tłuszczu, a także produktów drażniących błonę śluzową żołądka. Również tych, które długo się trawią, prowokują gazowanie i wzdęcia. Owoców i warzyw nie należy jeść na surowo, tylko piec, gotować lub przygotowywać na parze. Te metody gotowania dotyczą także innych produktów. Oto takie przydatne porady zebraliśmy dla Was dzisiaj, jednak nie zapominajcie, że przed użyciem naparów ziołowych osoby będące pod opieką lekarza powinny skonsultować się z nim. W każdym przypadku fitoterapia powinna być łączona z podstawowymi lekami. Dbajcie o swoje zdrowie i zwracajcie uwagę na sygnały waszego organizmu.